Witajcie, moi drodzy, poniedziałkowy zastrzyk w kolejny lipcowy dzień. Moi drodzy, chciałam dzisiaj dokończyć temat, który chyba 2 albo 3 tygodnie temu rozpoczęłam, a był to temat związany z równowagą pomiędzy życiem osobistym a życiem zawodowym, czyli tym balansem. Ale zanim rozpocznę, to chcę powitać przede wszystkim wszystkie nowe osoby, które dołączyły do naszego poniedziałkowego zastrzyku, a jest ich coraz więcej. Nie zawsze udaje mi się w czasie stworzyć post z osobami, które dołączyły, a wiem, że było ich sporo. Witam je i pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Korzystajcie, udostępniajcie, jeżeli uważacie, że coś Was zainteresowało i było pomocne. A teraz, moi drodzy, przechodząc do wątku głównego. Postanowiłam, że tą drugą część poświęcę w zdecydowanej mierze kobietom, dlatego że częściej kobiety zatracają się w tej równowadze pomiędzy pracą zawodową a życiem osobistym, oczywiście na niekorzyść życia osobistego, a wynika to z jednej bardzo ważnej rzeczy. Myślę, że nie do końca dbają o to, żeby tą swoją kobiecość, ale tą wewnętrzną kobiecość pielęgnować, żeby o nią zadbać, żeby nie jechać na tym pustym baku. I niestety bardzo często jest też tak, że kobiety mylą kobiecość z zadbaniem o swoją kobietę wewnętrzną. Bo jeżeli ktoś jest zadbany zewnętrznie, widzimy, że ładnie wygląda, to nie znaczy, że jego wnętrze, jego dusza jest równie zadbana. To są zupełnie dwie różne rzeczy. Niedawno, i to też było właśnie takim moim, nawet nie chciałam powiedzieć gwoździem do trumny, ale taką kroplą, która przelała decyzję, że jednak w stronę kobiet pójdę mocniej, było to, że kiedyś koleżanka niedawno powiedziała mi, że szkoda jest jej dać pieniądze dla jej pracownicy, żeby ją zastąpiła. Woli to zrobić sama. Ja powiedziałam, no właśnie, to jest mniej więcej tak, jakby tobie było szkoda na siebie wydać pieniądze, w sensie takim, że będziesz mogła zostać w domu i zająć się sobą, poczytać, poleżeć, jesteś szefową, masz do tego prawo, tak dużo pracujesz, jesteś zmęczona, więc musisz się regenerować. I widziałam, że ją to zastanowiło. I tak bardzo często jest. Żałujemy sobie na wszystko. Najgorszą rzeczą, jaką może mówić kobieta, to jest: moja rodzina jest dla mnie najważniejsza. Moje dzieci są dla mnie najważniejsze. Guzik, prawda? Najważniejsza jesteś ty. I cała reszta jest również ważna. Bo tak jak już mówiłam pewnie nieraz, jeżeli ty masz tutaj wewnętrznie zadbaną swoją kobiecość, masz siłę, masz energię, to jesteś w stanie dopiero tą energią emanować na zewnątrz i dawać ją innym i wtedy móc wspierać.
Więc kto jest najważniejszy? Wszyscy są ważni i Ty jesteś tak samo ważna, ale zawsze trzeba zacząć od siebie. Kto jeszcze nie widział tego filmu, to zawsze powtarzam, że to jest w naszym życiu kobiecym jest tak, że najpierw powinno być tak jak w samolocie. Czyli maska z tlenem jest zawsze u osoby dorosłej, u mamy, po to, żeby móc dopiero wtedy dzielić się i pomagać innym. Zawsze aparat z tlenem skierowany jest na Ciebie. Jak zatem sobie pomóc w tej równowadze? Bo podpowiedzi jest wiele, ale przede wszystkim na pewno nigdy w życiu nie wolno na sobie oszczędzać. Nigdy nie można powiedzieć tak, ja muszę zadbać o dzieci, muszę zadbać o męża, jeszcze babcia, ciocia, pies i wujek, a ja to na końcu. Jeżeli się zdarzy tak, że zostało Ci coś tam do posprzątania, do wyprasowania, to to odłóż, dlatego że zawsze możesz to zrobić kiedy indziej, ale Twój czas, regeneracja, sen jest bezcenny. To są takie małe rzeczy, których dzisiaj teraz powiem, ale mówię to takim tonem dosyć zdecydowanym, bo zbyt często słyszę to na coachingach. I z podziwem z kolei patrzę na kobiety, które sobie z tym radzą. Ja się z tym bardzo mocno utożsamiam, bo mogę o sobie powiedzieć, że dużo, dużo wysiłku i pracy włożyłam w to, żeby zacząć dbać o swoją wewnętrzną kobiecość. I czuję się z tym teraz dobrze. To jest też taki czas, kiedy dajecie sobie prawo, że możecie się położyć na chwilę, nawet na 10, 15, 20 minut i po prostu się zdrzemnąć. I to jest ok, i to jest właściwe, jeżeli tego potrzebujesz. Jeżeli potrzebujesz i masz ochotę wyjść gdzieś i zadbać o siebie, iść na jakiś fitness, na jakiekolwiek zajęcia, to musisz to zrobić. Wręcz powinnaś, to jest BHP, to trzeba robić. Trzeba wszystkich w domu przyzwyczaić do tego, że mama czy żona ma zawsze dla siebie w tygodniu czas. Jest to godzina, dwie, trzy, to już wszystko zależy od tego, na jakim jesteście etapie, czy zaczynacie, czy już te endorfiny Was na tyle wkręciły, że chcecie więcej. Jest to oczywiste i normalne, że kobieta ma czas na to, żeby spotkać się ze swoją koleżanką i absolutnie nie jest potrzebny jej w tym momencie telefon i nikt nie ma prawa dzwonić do niej i sprawdzać, czy ona na pewno tam jest i tak dalej. To jest też temat do ustawienia, do wypracowania. Kolejny element związany ze stawianiem i budowaniem granic. No i też dajcie sobie, dziewczyny, prawo i możliwość do tego, żeby chodzić na spacery. Jeżeli macie zwierzęta, to wspaniale. Ja jestem tutaj na takim terenie, to co za mną widzicie, to jest taka piękna, piękna łąka. My to nazywamy pola rzepaku i staram się, który to rzepak okazał się kapustą, <laughs> ale kocham ten rytm wszystkich pór roku, dlatego że mając teraz psa od kilku miesięcy, ale wcześniej bez psa, chodziliśmy zawsze na bardzo długie spacery. Bieganie i różne inne aktywności w tej chwili u mnie zeszły na plan dalszy, ale namiętnie chodzę na spacery, uwielbiam to, po prostu uwielbiam spacerować. Jest tu totalna cisza, ja się napawam. Na ogół nie biorę ze sobą telefonu, ale dzisiaj go wzięłam tylko dlatego, żeby nagrać dla Was zastrzyk. Jest tutaj cichutko, jest na ogół cudowny śpiew ptaków.
Bardzo często jest tak, że idziemy kilka, kilka ładnych kilometrów, nie spotykamy żywej duszy. To jest bezcenne, to jest przepiękne i za każdym razem mam w sobie tyle wdzięczności, że idę i myślę sobie, Boże, jak ja się cieszę, jak ja dziękuję, że ja to mogę robić, bo wiem, że ludzie, którzy mieszkają w bardzo dużych miastach, muszą przeznaczać bardzo dużo czasu, żeby się przedostać przez korki, żeby dotrzeć na przykład w takie tereny, jak tutaj u mnie na Jurze. Jeżeli macie takie tereny, to korzystajcie, bo to jest niesamowite. Przebywanie na świeżym powietrzu, wśród zieleni, które nas koi, na łonie Matki Natury jest naprawdę bezcenne, bez względu na porę roku. Także moje drogie koleżanki, wspaniałe kobiety, nie róbcie z siebie siłaczek, bo nie o to chodzi. Kobieta, która ma zadbaną swoją wewnętrzną kobiecość, to jest taka, która na sobie nie oszczędza, daje sobie prawo do wielu rzeczy, nie jest najmądrzejsza, nie pozjadała wszystkich rozumów, nie jest Zosią Samosią, nie musi wszystkiego robić, daje sobie prawo do niewiedzy, do nieumienia czegoś i jak najbardziej jest to właściwe i jest to okej. I tym pozytywnym akcentem, moje drogie koleżanki, szanowne, starsze i młodsze, pozdrawiam Was ten piękny poniedziałkowy wieczór. Życzę wspaniałego tygodnia i mam nadzieję, że zobaczymy się kiedyś na żywo. Pozdrawiam Was. Cześć, Tatiana Galińska.